Cześć, Łada i witam Was w kolejnym filmie na tym kanale, który nie wiem w sumie czym jest, bo dzisiaj robię test. Ja właśnie teraz przed chwilą pomyślałam, że ej, nagram film, bo przyszedł mi bardzo głupi pomysł do głowy i tak w ogóle to jeżeli patrzę się jakoś dziwnie na tym filmie, nie wiem, albo bardziej w tą stronę, albo w tą, albo tak jakoś dziwnie się patrzę, to jakby nie zwracajcie tu uwagi, bo ja dzisiaj robię dwa testy. Jeden to jest właśnie, że próbuję nagrywać telefonem, a nie aparatem, jak to zwykle robię, bo stwierdziłam, że hej, spróbuję aparatem, bo może to będzie spoko, bo teraz zmieniam też telefon. W sumie no, już jakiś czas temu, ale do tej pory nie wpadłam na to, żeby zacząć nim nagrywać vlogi, bo w sumie dużo osób nagrywa telefonem i jest to okej, ale dobra, przechodzimy do bardziej tematu tego filmu. Dzisiaj zrobiłem coś bardzo głupiego, w sensie dla mnie głupiego, bo tak jak widzieliście w ostatnim filmie, to moje włosy już się zaczynają kręcić po keratynie i ogólnie to miałam je sobie dzisiaj umyć jak zawsze i nawet w takim moim notesiku sobie już zapisałam, co sobie dzisiaj nałożę na te włosy i w ogóle, bo sobie taki lubię robić dzienniczek, co ostatnio robiłam z tymi włosami, żeby o niczym nie zapominać, po prostu jakiś peeling, czy wcierka, czy coś tam. No i właśnie ja już sobie to wszystko zapisałam i bum, przyszedł mi taki głupi pomysł, że
Ej, Ada, skoro ci się kręcą włosy, to spróbuj sobie wydobyć ten skręt.
no i ja właśnie się umyłam, ale no właśnie zostawiłam włosy, bo stwierdziłam, ej dobra, nagram to i zobaczymy, jak to wyjdzie, a jak to wyjdzie, to zobaczycie ten film, więc jeżeli oglądacie ten film, to nie wiem i tak, czy to wyszło, ale to znaczy, że zdecydowałam się go dodać, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak to się wszystko dalej potoczy, to zapraszam Was, żebyście zostali ze mną na dłużej. I jeszcze mam taką właśnie do Was jedną prośbę, jak będziecie oglądać tego vloga, ten film, to po prostu byłabym Wam wdzięczna, gdybyście po obejrzeniu go dali mi znać w komentarzach, jak jest z jakością. Czy lepiej Wam się ogląda taki film, który nagrywam teraz telefonem właśnie, czy jednak wolicie te vlogi, filmy nagrywane moim aparatem, tak jak zwykle to robię, bo nie wiem, czy teraz jakość jakby z telefonu będzie lepsza, czy jednak ta z aparatu, więc dajcie znać i ja też spróbuję coś ogarnąć, jak to wygląda, jak będę pewnie to montować i to wrzucę, więc jeśli to wrzucę. Więc byłabym wdzięczna, jak dacie znać, a teraz spróbuję zabrać Was do łazienki i nie utopić mojego telefonu, bo bardzo bym nie chciała tego zrobić. I nie wiem jeszcze, jak to zrobimy, ale idziemy teraz do kibla i będziemy... Jezu, jak w ogóle, co ja w ogóle mówię dzisiaj na tym filmie? Idziemy do łazienki i będziemy robić tam włosy, będę sobie myła. Mam nadzieję, że nie będę jak potłuczona, bo czasem to mi się zdarza, więc dobra, już idziemy, let's go. Dobra, jakby moja łazienka jest bardzo mała i nie wiem, jak mam tu wszystko ustawić sobie, żebyście mogli to wszystko widzieć i ja to chyba zrobię tak przednią kamerką po prostu.
Dobra, może ja najpierw tą wannę tutaj wytrę, bo jest brudna i mokra, a nie chcę telefonu zamoczyć, więc dobra, ja to szybko zrobię i spróbuję was jakoś ustawić. Okej, wydaje mi się, że chyba tak będzie w porządku. Pokażę wam, czego będę dzisiaj używać, więc rzecz numer jeden to będzie peeling i użyję sobie go i to będzie jakby moje pierwsze mycie właściwie. Drugie mycie to szampon z Biolaven i sobie go rozwodnię, tak jak to zazwyczaj robię. Ale najpierw zacznę peeling i w ogóle wszystko to sobie wczeszę w wilgotne włosy tą odżywkę, że wiecie, jako pierwsze w metodzie OMO, a później drugą odżywką będzie ta z Belei. One obydwie są na wykończenie, więc może je wykończę dzisiaj, no a później będziemy sobie układać te włosy. Sama nie wiem, jak to wyjdzie, ale let's do it. Że jaka jestem wielka w barach tu normalnie, którą w ogóle ja nie wiem, czy ja dzisiaj czesałam. Sobie zawsze już czesuję głową w dół przed myciem. I zawsze zaczynam od końcówek, bo żeby, wiecie, tak kołtuna przez całe włosy nie ciągnąć. Okej, sobie odsączam włosy i teraz sobie nałożę tą maskę. O! Ja sobie zawsze maskę wczesuję, więc teraz to też zrobię. No i teraz będę robić peeling. Dobra, teraz spłukuję sobie, bo chwilę musiałam podtrzymać ten peeling na głowie. Dobra, teraz sobie odsączę te włosy koszulką trochę, żeby nałożyć maskę, żeby, wiecie, lepiej ona się tam w te włosy weszła. No i tej użyję z Balea.
Ale dobra, i teraz chwilę poczekam sobie z tą maską, żeby miała zadziałać. Niby tak jak się wczesze maskę, to 5 minut tak powinno się poczekać, ale mi się nie chce zawsze tak długo czekać. Chyba że sobie związuję włosy i idę się w tym czasie po prostu cała umyć, a później na koniec, jak już się umyję, to spłukuję też tą odżywkę, ale teraz pewnie nie będzie mi się chciało długo czekać, bo też to jest niewygodne, a jeszcze czeka nas jakby stylizacja tych włosów, którą też będę robić tutaj nad wanną głową w dół, więc tak nie bardzo, więc no nie wiem, ile czasu do Was teraz mówiłam, kilka sekund pewnie, ale już to właśnie zmyję, bo nie chcę się czekać. Dobra, spłukałam to i tak jak widzicie, z moich włosów po prostu leje się woda. Ale słyszałam, że tak ma być, że im bardziej one są mokre i ocieka z nich woda, to tym lepiej powinno wejść to wszystko, co teraz będziemy w nie wgniatać. Więc ja sobie tylko tak lekko wezmę, bez żadnego takiego naciskania bardzo czy coś. Odsączę tak te włosy tylko. I teraz tak, na pierwszy ogień powinna iść odżywka bez spłukiwania i najlepiej te rzeczy do stylizacji i w ogóle zmacham się, <laughs> do mycia włosów i odżywki powinny być bez silikonów i tak dalej. Tu jest na samym końcu praktycznie jakiś chyba jeden taki fenoksymetanol, coś tam. Więc nie, ja się jeszcze nie znam na czytaniu składów. Ja wam zawsze mówię, że ja nie umiem w czytaniu składów, ale ja się uczę. I na początek właśnie ma być ta odżywka i mamy jej wziąć trochę. Nikt nie mówi, ile to ma być. Podobno trochę, więc ja wezmę tyle na razie tego. Mamy to rozprowadzić w dłoniach. Chyba jeszcze trochę za dużo trochę tej wody. I wgniatać to we włosy wszędzie, tak jakoś podzielić to możemy chyba tak te włosy i tak mam to robić, że ma być taki dźwięk, więc dobra, wygląda jak debil dzisiaj, jak to nagrywam z takiej perspektywy, ale zróbmy to. Moje włosy najbardziej pewnie się będą kręcić tutaj, bo tu ja mam jeszcze keratynę i ona raczej tak rozprostowywuje to, więc nie wiem, czy to się uda, ale no dobra. I podobno zasada jest taka, że im mniej, tym lepiej tego wszystkiego, więc na początek nie nakładać trzeba dużo tego wszystkiego, tylko malutko i wgniatać, i wgniatać, i wgniatać to cały czas. No a najlepiej sobie podzielić włosy tak na sekcje, żeby było wiadomo, gdzie to się już wgniatało, a gdzie nie, bo wtedy nie ma puchu czy coś, bo wiecie, tam wszędzie to tu dotrze sobie. I wtedy możemy mieć ładne włosy, takie kręcone i tak dalej, a jak to sobie nie dotrze wszędzie, to gdzieś tam będzie ładna fala, a gdzieś tam po prostu to się wszystko gdzieś, wiecie, rozwali i dobra, tak po troszeczku sobie dodaję tego i się staram wszędzie to ugnieść. I słyszałam, że to nie trzeba robić aż do samej skóry głowy jakby, tylko tak wiecie, o.
I cały czas ugniatać sobie te włosy, ugniatać, ugniatać. Nie wiem, czy już tej odżywki wystarczy. Jeszcze małą jedną kropelkę dodam. Dosłownie po takiej kropelce dodaję. I sobie tak może przekręcę tak trochę na tą stronę, żeby te włosy jeszcze wygnieść. Podobno to trzeba robić długo. Dobra, więc tak dałam tej odżywki. Dobra, ostatnią kropelkę taką małą. I cały czas to ugniatam, ugniatam. Ja to chyba też trzeba delikatnie robić, tylko tak za bardzo. Dobra, z tego co ja widzę, to nic tu nie widzę, żeby coś tu się działo, ale to pewnie właśnie przez tą keratynę. Nie wiem, czy wy coś widzicie, ja nie wiem, co ja widzę też. Dobra, dałam już tą odżywkę bez spłukiwania, to może teraz damy stylizator. I właśnie ja wpadłam na ten pomysł, jak zobaczyłam tą piankę. Dobra, i z tą pianką ma być tak samo jak z tą odżywką. Im mniej, tym lepiej i lepiej na początku troszkę mniej nałożyć i dogniatać cały czas do tych włosów. I tak chyba za dużo mam tego. No dobra, lecimy z tym teraz. O, teraz już widzę tak trochę bardziej jakieś takie fale małe się robią. I ja dlatego sobie robię keratynę, bo jakbym ja tak miała stać co 2 dni, bo tak mniej więcej myję głowę co 2-3 dni i tak stać nad tym i tyle czasu temu poświęcać, to ja nie wiem, nie chciałoby mi się. I tym bardziej, że nie wiem, jak to na drugi dzień będzie wyglądać, jakoś trzeba reanimować te loki, tu coś tam robić, słyszałam. I nie mam pojęcia, jak to się robi w ogóle, więc dlatego uwielbiam keratynę. No tak to wiecie, no, zrobię sobie tą keratynę, wysuszę sobie tylko włosy i mam proste. I nie muszę się bawić z nimi i stać nad wanną jak debil i ugniatać się tyle czasu i się męczyć. To już może być. Nie no to chyba nie idzie, to przez chwilę jest jakiś ten, a później to dupa, nie ma nic. Proste są drudzy te włosy. Jakby ktoś sobie chciał zrobić keratynę, a później mieć takie kręcone włosy, to raczej musi poczekać, aż mu odrosną, albo taki spory czas, aż się wypłuka ta keratyna tak do roku. Wiecie co, już nie mam siły tego ugniatać i nie wiem, już długo to robię, więc już mi się nie chce. I nie wiem co teraz, biorę tą głowę i chyba sobie po prostu położę jakiś ręcznik na koszulkę i będę tak w tym siedzieć, żeby to mi wyschło samo, bo chyba wtedy są najlepsze efekty, bo też nie chcę mi się stać i suszyć tego dyfuzorem, bo tak to wiecie, tak to się bierze suszarkę i tak się suszy tym takim sitkiem, jakby to tam jest w suszarce. A jak nie, to się suszy zwykłym sitkiem z kuchni, też tak można, słyszałam, dziewczyny tak robią. Więc teraz biorę to i w ogóle jak to wygląda, masakra. W ogóle jak ja mam sobie przedziałek jakiś zrobić tu teraz? Co to samo się tak jakoś ma zrobić mi? A, jeszcze zapomniałam o czymś.
Jeszcze ktoś powiedział, że trzeba tak troszeczkę wziąć tego do oka mi wchodzi, stylizatora, tak ciutkę, ciutkę i wziąć tutaj w rękach, w opuszkach i tutaj przy samej głowie, ale tak, żeby nie dotykać skóry głowy, wiecie, o co chodzi? Przeraża mnie to, że to w ogóle nic nie działa. Słuchajcie, żeby nie było, ja naprawdę się staram, chciałabym, żeby to wyszło, ale nie gwarantuję wam. Dobra, to mi się nie podoba trochę, jak to tu wygląda, ale mam nadzieję, że to jakoś się zrobi, samo się naprawi. Wiecie co? Teraz sobie zadaję pytanie, po co ja kupię takie pomysły mam czasem? Dobra, jeszcze wam w tym świetle chciałam pokazać, jak to wygląda. Widzicie, no tutaj to naprawdę nie jest źle, ale tu jednak te włosy rozprostowywują się i są jak druty i ja to cały czas próbuję jeszcze tak jakby dogniatać, ale to no tak nie bardzo. Tutaj trochę jakby bardziej po tej stronie, ale tutaj no to tak nie chcę, więc ja teraz idę sobie zmontować część tą, co nagrałam, w ogóle zobaczyć, co ja tam nagrałam i czy w ogóle jest coś widać i słychać jak ten. I później do Was przyjdę z jakąś aktualizacją, jak te włosy mi wyschną za jakieś 10 godzin, bo tyle na nie nawaliłam tego wszystkiego, że chyba tyle będą schły, ale za jakiś czas do Was wrócę i pokażę Wam, jak to po jakimś tam czasie już wygląda. Dobra, kochani, przychodzę do Was z podsumowaniem, ale najpierw sobie jeszcze coś musimy szybko wyjaśnić. Miała być część w filmie, w którym wam pokazuję moje włosy po jakichś 2 godzinach, 3, jak one wyglądają, jak trochę sobie same podesną, ale coś oczywiście kliknęłam w telefonie i część tego filmu była normalna, a część była w zwolnionym tempie, ja tego nie umiałam przyspieszyć ani nic z tym zrobić, więc po prostu nie ma tej części. I mówiłam wam tam, że będę suszyć włosy dyfuzorem, ale tak jak widzieliście, musiałam wysuszyć włosy sitkiem, które jeszcze było brudne, bo wczoraj gotowałam w nim ryż, no ale no nic się nie stanie, po prostu sobie doproteinowałam trochę włosy, no i tyle w sumie. No ale kurde, i zobaczcie, jak to wygląda! Ja jestem zadowolona. Ja nie sądziłam, że to powiem, ale ja naprawdę, ja jestem zadowolona z tych włosów. Nie wiem, co się dzieje, jak ja nienawidzę moich włosów, nienawidzę moich kręconych włosów, po prostu dlatego sobie zawsze robię keratynę, ale to w sensie zachwycona jestem, w sensie jak na pierwszy raz to nie jest źle, bo te fale są takie wavy, czy jak to tam się mówi, nie, wiecie, takie jakby z plaży, to nie są takie typowe loczki, loczki, w sensie tutaj są, a tutaj takie są trochę beach style, czy tam, nie wiem, ale wiecie, tak jakby się wyszło z plaży i tak w ogóle, więc wow, ej, spodobało mi się to i ja tego spróbuję jeszcze raz, po prostu zdziwiłam sama siebie i jednak ten mój głupi pomysł nie był takim głupim pomysłem, żeby to spróbować, bo kurde, ej, ja się naprawdę czuję dobrze w takim czymś, tylko tak jak widzicie sobie przełożyłam to tą część włosów jakoś trochę na tą stronę i w ogóle, bo tak jak miałam, tak jak wcześniej, to tak nie za bardzo to wyglądało. Widzicie, one jeszcze tak muszą się przyzwyczaić te włosy do tego lokowania i w ogóle. Ja sobie tak wcześniej zrobiłam o tak, o, tylko tak powoli tu, żeby sobie nie zepsuć i tutaj o tak sobie, żeby, wiecie, o jakoś. I teraz to właśnie, wiecie, no to jeszcze jest do ułożenia, tak, ale jejku, no zobaczcie, ja naprawdę, i zobaczcie to, ja wam pokażę tutaj coś. Patrzcie, jaki tu jest rulon normalnie z moich włosów, widzicie to? Albo tutaj gdzieś, nie chcę sobie popsuć, nie chcę tak dotykać, ale to był taki, o właśnie to, zobaczcie, jak to się kręci i to są moje naturalne włosy, one takie po prostu mają, one mają w sobie to, że one tak się kręcą i jejku, no naprawdę, nie, ja już przestaję, kończę ten film, bo nie będę się zachwycać tymi włosami, bo naprawdę, kurczę, to był, jestem zaskoczona, mega jestem zaskoczona i wow, ciekawe co powiecie, jak obejrzycie ten film. Jestem bardzo, bardzo ciekawa waszych w ogóle tego, co wy o tym myślicie, jak wy mnie widzicie, bo wy mnie ostatnio widzicie tylko praktycznie w prostych włosach i w ogóle, więc kurde, napiszcie mi w komentarzu, jak ja wyglądam, czy to naprawdę wygląda tak dobrze, czy tylko ja przesadzam, czy co. I w ogóle wiecie, co mi się podoba, że te włosy się lśnią i że spoko jest to właśnie, że nie są pozlepiane. Dużo dziewczyn mówiło, że na przykład właśnie mają po stylizatorze takie sucharki, takie wiecie, murbeton, takie loki, ale na murbeton, no nie? A u mnie tego w ogóle nie ma tutaj w tym i są miękkie. Co prawda, no tak jak mówię, są one jeszcze tutaj trochę z tyłu mokre, bo ja ich nie mogłam tam z tyłu dosuszyć, a nie chciałam popsuć, więc ta część już doschnie sobie sama i w ogóle to jestem ciekawa, jak jutro będą te loki wyglądać, dlatego, bo ja słyszałam, że dziewczyny, które mają kręcone włosy, to one w jakichś czepkach jedwabnych śpią, albo na poduszce jedwabnej, albo coś tam, a ja to tak w czepku to ja sobie nie wyobrażam, żebym mogła spać w czepku jakoś albo coś, więc mam nadzieję, że jakoś jutro będą wyglądać te włosy, bo słyszałam, że też trzeba je czasem reanimować. Nie wiem, jak to się robi, chyba trochę wody, jeszcze tego stylizatora czy coś, nie wiem. To będę rozkminiać jutro, jak się obudzę i zobaczę w ogóle, co na tych włosach zostało i czy w ogóle coś z tego zostało. A teraz już po prostu wow, dzięki Wam za ten film, że zostaliście do końca, jeśli Wam się w ogóle udało. I zostawcie łapkę w górę i w ogóle napiszcie mi naprawdę w komentarzu, jak ja wyglądam, bo to jest dla mnie też tak, to jest dla mnie szok, naprawdę to jest dla mnie szok. Zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli tutaj jesteście pierwszy raz albo któryś, a chcecie być na bieżąco i wiedzieć, co u mnie, co dodaję, co tu się pojawia i w ogóle. Nie wiem, co wam mam jeszcze powiedzieć. Wpadajcie na Instagrama, wpadajcie na TikToka, na moje pozostałe filmy. A się już z wami dzisiaj żegnam. Jejku, aż jestem normalnie podekscytowana tymi włosami. I do następnego odcinka. Pa, pa!